Takiego muzeum pozazdrościłby niejeden ośrodek turystyczny i niejedno miasto w Polsce, a i pewnie w Europie, a nawet na świecie.
Trzy, cztery.
W Kasinie Wielkiej otwarto oficjalnie Muzeum Moped Retro.
To jest jedyne muzeum na świecie, które jest muzeum motorowerów. Znajdują się tylko i wyłącznie motorowery. Mało tego, w kategorii tylko na pedały.
W jednym miejscu zgromadzono blisko sto motorowerów z całego świata. Są również marki naszej rodzimej produkcji, które jeszcze w ubiegłym wieku poruszały się po polskich drogach.
Tu jest nasza polska ściana, tu mamy wszystkie nasze polskie motorowery.
A w kolejce do zaprezentowania i pokazania czeka innych ponad trzysta jednośladów.
Najstarszy motor mamy z tysiąc dziewięćset szóstego roku. Także to tutaj w muzeum jest z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego. Mamy z tysiąc dziewięćset dwunastego na przykład Peugeota w układzie V silnik trzysta pięćdziesiąt, też na pedała. Ale na, rozwijamy się też w kierunku jeszcze naszych polskich, także no, mamy tutaj dużo jeszcze takich do pokazania. Może nie będę zdradzał na razie, nie? Bo chciałbym, żeby też zachęcić, ale mamy dużo naprawdę fajnych przedwojennych polskich motorów.
To muzeum jest naprawdę wyjątkowe. W pięknym kolorze fioletu, w pięknej aranżacji, w drewnie, gdzie mamy tutaj zrobioną przysłowiową szuflandię. Mamy ulokowane te wszystkie motorowery tak jakby w szufladach, także robi to znakomite wrażenie, co myślę, że Państwo już doświadczyli. A najważniejsze, że pan Longin z nami objechał taką piękną drogę.
Otwarcie połączono z podsumowaniem wielkiej wyprawy maluchów do Monte Carlo, w której uczestniczyli i jechali tym oto Fiatem sto dwadzieścia sześć P Sławomir Rusinek, właściciel stacji narciarskiej w Kasinie Wielkiej, a także opiekun i w jednej osobie kustosz Muzeum Moped Retro Józef Soj.
Fajnie reagują, y, zagraniczni, y, ludzie na nas, jak zobaczą maluszka, znają go w całej Europie.
Jechaliśmy, bo tak postanowiliśmy. Zresztą ja olbrzymie y, za, za, zaufanie mam do Sobka. Sobek, y, zasada jest,
Wyprawę fiacikami na trasie widokowej stacji narciarskiej Kasina Ski wspominali również Longin Bielak, który jechał maluchem razem z
ma w sobie.
W wypadkach drogowych jest obecna.
Sobiesławem Zasadą, a także uczestnik rajdów Paryż-Dakar Rafał Sonik.
Jedno to to, że macie Państwo przed sobą, mamy wszyscy przed sobą kogoś, kto mówiąc po angielsku, czyli bardziej internacjonalnie, jest superhero. I to nie ma żadnej wątpliwości co do tego. Brawo!
Pomysłodawcą i organizatorem wydarzenia był dziennikarz motoryzacyjny Radia Kraków Marcin Małysz.
I macie przed sobą dyrektora rajdu, który potrafi
Postanowiliśmy przekuć kilometry, które pokonujemy podczas wyprawy, na coś dobrego. Postanowiliśmy wspierać dzieci, które są ofiarami wypadków drogowych. Za cel postawiliśmy sobie milion złotych. Udało nam się dojechać do Monte Carlo. Maluchami pokonaliśmy cztery tysiące trzysta kilometrów, trzydzieści pięć załóg.
Podczas tej całej trasy Grossglockner, przełęcz Stelvio, również Col de Turini, więc takie najbardziej wymagające europejskie, alpejskie drogi. I właściwie ten cel podwoiliśmy, zebraliśmy ponad dwa miliony złotych, także bardzo się cieszymy, bo, bo cel szczytny.
Obecność na tym rajdzie naprawdę czułem się jak uczeń w szkole podstawowej, patrząc, jak trzeba żyć.
Stacja narciarska w Kasinie Wielkiej staje się powoli jednym z najlepszych i najbardziej rozpoznawalnych ośrodków turystycznych w naszym regionie. Stąd też w głowie jej właściciela rysują się kolejne plany rozwoju tego miejsca.
Jest plan, projekt, jest kwestia wykonania restauracji. Ja myślę, że w ciągu najbliższego roku, ewentualnie półtora, mamy nadzieję, że powstanie tutaj na górze restauracja, bo pomieszczenie jest przygotowane. A takie daleko, dalekosiężne plany, może to nie są takie marzenia, bo marzyć to trudne słowo, ale jest taki pomysł, żeby zbudować kolejny wyciąg do góry. Będziemy nad tym pracować, nie będzie to łatwe. Mogłoby powstać kolejne tysiąc metrów wyciągu do góry i w planie mamy rozbudowę dolnej stacji wycią- obecnego wyciągu. Da się zrobić wiele. Czekamy na remont torów kolejowych, ponieważ jeździł tutaj, jak Państwo wiecie, w zeszłym roku jeszcze pociąg retro. Także myśmy też w tym kierunku poszli, retro w retro. Także może to być naprawdę, naprawdę fa- fajna rzecz.
Do przodu wciąż, do przodu wciąż.
A nam nie pozostaje nic innego, jak tylko zaprosić do odwiedzenia znajdujące się tuż u szczytu Śnieżnicy Muzeum Moped Retro. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.